Pięć komedii, które pozwolą wam się totalnie wychillować. Znajdą się te absurdalne, jak i te dla każdego. American Pie. Klasyk młodzieżowych komedii, który na nowo zdefiniował ten gatunek. To historia nastolatków, którzy przed ukończeniem szkoły chcą stracić dziewictwo. Obfituje ona w niezliczoną ilość kultowych scen, żartów, no i oczywiście ikoniczną mamę Stiflera. Ale tego amerykańskiego Stiflera.
Najlepszą przepustką do kariery jest dupa. Dlatego pokazałem dupę i myślałem, że wygram.
To idealny film, jeśli chcesz cofnąć się do lat 90. i lubisz filmy, których akcja rozgrywa się w środowisku szkolnym. Znów można poczuć się jak nastolatek. Zasiąść w ławce szkolnej, pójść na studniówkę, mieć przyjaciół, przypomnieć sobie, jak było fajnie, kiedy było się amerykańskim nastolatkiem.
Kurwa, rzeczywiście!
Superbad. Dwóch przyjaciół granych przez młodego Jonah Hilla i Michaela Cere marzy o niezapomnianej imprezie przed końcem szkoły. Co może pójść nie tak? Oczywiście kurna wszystko. Jeśli lubicie humor sytuacyjny, absurdalne dialogi, cringe'owe sceny mianem tych z The Office, no to ten film to jest must watch. Warto wspomnieć, że za ten film był odpowiedzialny Seth Rogen, także to jest ta komedia z tych bardziej absurdalnych.
Oh, I was so gone last night. I shouldn't have slept with that guy. We could be that mistake.
Job, czyli ostatnia szara komórka, albo job. Szczerze mówiąc nie wiem, czy tam jest angielskie słówko, czy polski job. Ale tak, polski akcent. Job to kultowa komedia pełna absurdalnych sytuacji, scen oraz tekstów, które weszły na stałe do popkultury.
Syneczku, tylko uważaj na przejściu przy szkole. Grozisz mi?
Trójka kumpli, absurdalne i niefortunne przypadki i dużo specyficznego humoru. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego filmu, co jest prawdopodobne, bo nie jest on aż tak popularny, no to naprawdę polecam wam go sprawdzić. Można tam zobaczyć na przykład młodego Borysa Szyca, Agnieszkę Włodarczyk, a film ten zrobił gość, który jest odpowiedzialny za Symetrię. Jeden z bardziej depresyjnych polskich filmów. Także jeżeli to nie przekonało was do zobaczenia tego filmu, no to nie musicie oglądać. Kac Vegas. Nie da się mówić o komediach idealnych do wychillowania wieczorem bez wspomnienia tego tytułu. Grupa kumpli budzi się po szalonej nocy w Vegas i nic nie pamięta. Zniknął pan młody, w łazience jest tygrys, a w szafie niemowlę i to nie wiadomo czyje. Brzmi jak przepis na niezły burdel i mnóstwo uśmiechu. Są trzy części tego filmu i według mnie trzecia jest chyba tą najlepszą, ale dopiero jak zobaczycie pierwszą i drugą. Deadpool. Może to nie jest klasyczna komedia, ale naprawdę ten film to jest studnia krwiożerczego śmiechu. Ryan Reynolds w roli pyskatego i uroczego antybohatera ciśnie bekę ze swoich wrogów i z całego gatunku filmów o superbohaterach. Są trzy części tego filmu, a w drugiej i trzeciej można zobaczyć jeszcze więcej superbohaterów. Trochę taki Avengers, ale na mefedronie. W sumie to nie widziałem jeszcze trzeciej części, ale jeśli lubicie sarkastyczny humor i sceny akcji pełne beki oraz krwi, no to naprawdę z ręką na sercu polecam wam Deadpoola.
I'm touching myself tonight.
Lajkujcie, subskrybujcie i dajcie znać, czy zaproponowałem wam coś nowego, czego jeszcze nie wiedzieliście. A jeśli nie, no to czekajcie na kolejny odcinek. Cześć!